Cześć, ja Starlaixy, witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. No i rozpoczynamy tym razem od próby policyjnej. Musimy tutaj znowu przekroczyć jakieś wykroczenia, tutaj jest coś wykroczeń, musimy jeszcze przekroczyć.
Attention Patrol Division. We have reported at least one mobile code 6 driver followed by police.
Tak, coś wykroczeń.
At this time, units are
Dobra, mam nadzieję, że w miarę szybko sobie z tym poradzimy. I teraz tak, nagrywam tak Most Wanted, stwierdziłem, że odpójdę sobie Residenta, bo nie no, stwierdziłem, że jednak po prostu przejdę ten moment, do którego ostatnio skończyłam, jednak poza nagraniem.
Vehicle is a silver Porsche.
Nie będę wam na nowo tego wszystkiego nagrywać, tylko po prostu w serii z Resident Evil 6 spotkamy, to jest 5, spotkamy się tam, gdzie już skończyłam ostatnio. Stwierdziłem, że tak będzie lepiej, bo i tak nie przyspieszę tej serii, nawet gdybym robiła taki speedrun, to w ogóle nie miałby sensu żadnego, więc stwierdziłem, że nie będę jednak tej serii jeszcze rozpoczynać, po prostu rozpocznę tę serię znowu na nowo, gdy już dojdę do momentu, gdzie ostatnio skończyłam, a teraz po prostu nagram wam Statutę Carbona jeszcze. Ja jeszcze w międzyczasie planuję taki jeden film zrobić, a mianowicie film pod tytułem 5 powodów, dlaczego nienawidzę bycia facetem. Ja stwierdziłem, że nagram coś takiego, bo jakoś mam ochotę coś takiego nagrać.
Update when you can.
Też ja mam takie momenty, gdy potrzebuję troszkę z wami pogadać na temat tego, jak się czuję, ponieważ szczerze mówiąc, z moją matką się niestety ciężko rozmawia. Ja to jest w sumie jedyna osoba z mojego otoczenia, która wie, jak się czuję, bo mimo tego, że ciężko sobie z nią rozmawiać, to jednak jej najbardziej zaufałem, żeby jej powiedzieć. Bardzo się boję powiedzieć, bo już mówiłem zresztą w moich innych filmach, że boję się jego reakcji, boję się, że zareagowałby na to wszystko źle i że no niestety jeszcze by się ode mnie odwrócił, no tak się składa, że nie chcę tutaj brzmieć jak osoba, która traktuje go jak jakiś przedmiot, która go wykorzystuje, no ale muszę to sobie powiedzieć, że go potrzebuję w swoim życiu na chwilę obecną, bo jest parę spraw, w których właśnie potrzebuję bardziej jego też pomocy, a nie tylko mojej mamy, bo z moją mamą to niestety czasami jest różnie. Na przykład wczoraj się pokłóciliśmy z tego powodu, że chciałem, żeby mi pomogła przenieść biurko tutaj do mojego pokoju, w którym obecnie sobie jestem. Przeniosłem właśnie to biurko do mojego pokoju, no i tym razem biurko nie jest bezpośrednio pod oknem, co prawda okno jest blisko, ale moje biurko jest teraz przed taką ścianą w moim pokoju. Ja chyba teraz zostanę schwytany przez własną głupotę, a nie, dobra, udało się uciec. Jest moje biurko przed ścianą, znaczy przed taką ścianą, tak? Przed ścianą w moim pokoju. Okno jest po prawej stronie. Oczywiście to okno nie jest jakoś bardzo daleko, no ale też nie jest bezpośrednio pod biurkiem. Więc ja naprawdę liczę na to, że jak zrobię ten resztę laptopa, to może wreszcie sytuacja z Wiedźminem coś się rozwiąże. Dobra, kurde, jeszcze jedno wykroczenie muszę zrobić.
Suspect was last seen on State Street.
Tylko teraz pytanie jakie?
Squad to be set up area.
No bo już mam zaliczone skłodzenia. Kurde, no jeszcze ich zgubię teraz, no ja pierdzielę. Ja ich nie chcę teraz zgubić.
Jest coraz gorzej z tą serią prób, bo coraz gorsze są te próby i coraz ciężej je będzie zaliczyć. Tam suwy są. Kurde, co by tutaj zrobić, no? Jest to jest chyba próba wykroczenie za jeszcze szybszą prędkość, za jeszcze większe przekroczenie prędkości. No ale to bym musiał naprawdę szybko jechać, no nie! Kupię ciężarówka. Dobra, słuchajcie, nie nawiedzam. No świetnie, dzięki. Znowu ich zgubiłam. No tak, tak jest, tak jest. Nie no, super.
Members be advised, heading west past Hickley Field.
Dobra, tam jest blokada. No kurde, nie wiem, za uszkodzenie radiowozu. Znaczy nie, no uszkodzenie radiowozu to nie może odchodzić. O, świetnie. Kurde, i teraz kolejna próba, którą będę męczyć, bo nie wiem, o jakie jest wykroczenie im chodzi. Chyba przydałoby się, żeby miejsce bardziej prędkość przekroczyła, bo nie widzę innego wytłumaczenia. Ale to muszę naprawdę szybko jechać, żeby mi zaliczyło tą O, dobra, jest, udało się.
Update, they're a few miles out.
Mamy to.
Be there in about 90 seconds.
No to teraz już ich mogę zgubić. Tylko właśnie, teraz pewnie jak na złość, to oni nie pozwolą siebie zgubić, no oczywiście że tak. Kurde, ja się muszę spieszyć, bo za chwilę te posiłki przyślą. I wtedy już naprawdę nie będzie miło. Ale to suwy? Może by cię tylko tam trochę spowolniły, co? Dobra, go muszę rozwalić jakoś. Kurde, SUV kolejne. Rozwal się. Dobra, oby mnie tu nie dorwali. Kurde, tam jest. Nie, tam jest.
Was last seen southbound through the Petersburg interchange.
Kurde, tam jest blokada.
Confirmed quadrant to be set.
Kurde, chyba znowu mnie otoczyli z dwóch stron. Znowu mnie otoczyli z dwóch stron, oczywiście. No nie, helikopter! Musiał się teraz helikopter pojawić. Ach, teraz będzie nam siedział na karku. Ech, te próby są coraz gorsze niestety. Coraz trudniej ich zgubić. Kurde, to, no jeszcze musiałem o suwy zakatać, no świetnie, tak, tak, tak. Jeszcze brakuje tego, co mi się teraz dało aresztować. No, skoro siódme wykroczenie zaliczyłam. Ech, ten helikopter teraz nie odpuści.
No leź już, kurde, będziesz mnie tu denerwował. Jezu, w oponę nie trafiłem. Kurde, nie dość, że muszę wam robić krótsze odcinki, niestety. To jest w dodatku sobie prób są coraz dłuższe, a to niestety jasno wskazuje na to, że no kurde, tak zablokowali drogę, że nie da się przejechać.
Suspect is MVA, suspect MVA.
No nie, no zaraz przyjdą te posiłki, leć już helikopter stąd! Spadaj!
We are holding on target and awaiting further.
Ech, tam chyba był kolejny, co? Radio Zdara, helikopter już odlatuje na szczęście.
From your 20.
Ale ja potrzebuję ich wreszcie zgubić.
Let's get units on my point self containment.
No w końcu!
Cover units heading up to the pursuit call. Be advised.
Nie znajdziecie mnie, jestem w kryjówce.
Heading westbound past Hickley Field. Quadrant has been authorized. Additional units.
Będzie w ogóle dziwna jest ta kryjówka, prawda jest taka, że jakby chcieli, to by mnie tu spokojnie znaleźli. Dobra, jedziemy z kolejną próbą. Dobra, to sprawdzałem, wystarczy, że będziemy jechać teraz tym Mercedesem Bulla. W ogóle to jest pierwszy raz, gdy jedziemy w serii prób autem jednego z bossów z czarnej listy. No ale jeśli ktoś nie mógł wygrać auta Bulla w swojej grze, no to przynajmniej tutaj się może tym autem przejechać. No mi się akurat jego auto udało wygrać.
Attention Channel 1. A report has just been received about a wanted street racer last seen eastbound through Lions Tunnel. Can I get someone to start up that way, please?
Get some more details on that call.
We don't have a clear description of the vehicle at this time. Stand by.
No McLarenem jadę, czarnym.
I'll check it out. I'm 10-6.
Nie, ta sprawa teraz wygląda tak, że ja muszę dojechać, no muszę dotrzeć do tego momentu, gdzie ostatnio skończyłem serię z Residenta Evil 5. Wiecie co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ten reset laptopa kurwa gówno mi dał.
Yeah, this guy's running.
Bo miało to naprawić problemy z Wiedźminem 3, a tych problemów nie naprawił ten reset laptopa. Może przez to, bo tego reseta zainstalowałem, to jest może faktycznie o to chodzić, no. Więc pozostaje mi składy serii z Residenta Evil 5.
I mieć nadzieję, że to wreszcie kuźwa rozwiąże problem, bo już nie wiem, co bym jeszcze miała zrobić, no. A co wtedy tych problemów nie było, no kurde, i się teraz boję, że niestety to miejsce może być powodem tego. No jest pogoda, no teraz jest naprawdę strasznie ciepło na dworze. Bardzo wysoka temperatura, to niestety może doprowadzić do tego, że mogę mieć problemy, no. Akurat z Wiedźminem 3, bo jest to świeża, no nie taka teoretycznie świeża gra, no ale tak.
Bystander MVA.
Mój laptop jest tak dobry, że tego Wiedźmina 3 nie będzie ciągnął.
He's moving through the boardwalk here. We got lots of damage. Let's get some units out here.
Nie no, na stadium deską ratunku dla mnie jest odinstalowanie całkowicie Resident Evil 5 i mam nadzieję, że to może rozwiązać problem. No tylko właśnie najpierw oczywiście muszę skończyć serię z tej gry, no a potem jestem muszę skończyć z Carbonem Most 2 i tak już Resident Evil 5 mnie tak wkurzył do tego stopnia swoimi mechanikami, że na pewno w tą grę nigdy więcej nie zagram, gdy już ją skończę, ten jeden raz.
6 sit rep.
Więc
Trying to stay on him.
przejdę tą grę, odinstaluję ją i to będzie koniec. Jeśli chodzi o moją przygodę z tą grą. No 10 minut, no wy sobie chyba żartujecie z tymi 10 minutami. Nie. Za 10 minut mam wytrzymać na czwartym levelu poszukiwań.
Attention all units. We have a code 6 party failing to stop for police. Supervisor requesting units on non-priority calls. Switch over to TAC 2 and monitor the chase.
No to z mocno to jest będzie długa seria właśnie z tego powodu, że te serie próby są zaraz dłuższe. No niestety dłuższych odcinków nie mogę robić.
This guy off the road. Dispatch, get everything you got over here. We're code 3. I'm gonna lose him. Bravo 3-3. Off your 6.
Kurde, mam taki pomysł, żeby może zrobić cięcie. I przeczekać te 10 minut na cięciu. Żebyśmy jednak byli więcej w stanie zrobić w tym odcinku niż tylko 4 próby. I wiecie co? Biorąc pod uwagę to, że już tyle razy wam pokazywałem pościg z policją, że wiecie, jak to wygląda, to takie kurde trzymanie policji 10 minut nad sobą może być ostatecznie nudne. I wiecie co? Wiecie co? Chyba zrobię to cięcie. To myślę, będzie najlepszy pomysł, więc... Tak, zrobię to cięcie. Widzimy się więc po cięciu, gdy już będę miała zaliczone te 10 minut. O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. O... No nie, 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 tylko nie to. Nie. Nie. Dobra, udało się przejechać. Dobra, to ja robię to cięcie w takim razie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Ta próba mnie wkurwiła. Za pierwszym razem schwytała mnie policja, za drugim razem już była 8. minuta pościgu, miałem wracać do nagrania, ale okazało się, że co się stało? A się Aha! Aha, co nie wykonam kolejnej próby, dopóki tego kurwa nie skończę.
Ja pierdolę. Kurwa mać, kurwa mać, straciłam 15 minut na tą zjebaną próbę, teraz mam się męczyć kolejne 10 minut. Ja pierdzielę, ale jestem wściekła w tym momencie, 8 minut już było pościgu, już było 8 minut pościgu.
Driver has
Za pierwszy raz mnie policja schwytała na 5 minucie, teraz 8 minut już miałam pościgu, już prawie to zaliczyłam. To się oczywiście musiała policja zgubić, kurwa mać, na czwartym levelu poszukiwań. Ja pierdolę, tak jest, teraz mnie dorwijcie i aresztujcie, no, tak jest. Się męcz teraz, kurwa, 10 zjebanych misji, znaczy minut, misji, no minut, kurwa, z tą zjebaną próbą.
Bravo 33. 1023, just pulling up.
Ja pierdolę, kurwa, 10 zjebanych minut straciłam. Znaczy nie 10 minut, nawet tylko 15 minut łącznie straciłam, kurwa mać. No jest, te słowy będą mnie tu wkurwiać. Ja pierdzielę, kolejne zjebane 10 minut muszę wytrzymać.
5. Update when you can.
No to było tak dobrze, bo sprawy się udało, to się musiało spierdolić, bo się policja musiała zgubić. Kurwa, nienawidzę policji w tej grze. Dlaczego to tak musi wyglądać? Kto w ogóle... Chciałbym wiedzieć, który debil zaprojektował tą zjebaną próbę. Ale mi się kurwa nie chce tego wykonywać, zaraz już chciałem w tym odcinek skończyć. Nie chcę mieć kuźwa, serio, nie chcę mieć tego robić.
I got a beat on him now. Going 1045.
Znaczy kuźwa karbona odpaliła, naprawdę, nie chce mi się.
Suspect 1042 into a rig. We're trying to box him in. Dispatch! Dispatch! Dispatch 1033, 1033.
Gdzie jest kuźwa zły dzień znowu? Jak nie problem techniczny z Wiedźminem 3, to Mosota to mnie będzie denerwował. Serio, myślę, co by sobie nie odpuścić, bo naprawdę nie chce mi się tego robić w tym odcinku.
I see monitoring this.
Bym sobie wolał to kuźwa wstać poza nagraniem.
Anything till he's online.
Lanes are filling up here. We should fall back.
No dobra, już to zrobię, ale nie, po tej próbie kończę odcinek, bo naprawdę nie chce mi się już dalej w to grać. Ja jeszcze mam karbona do nagrania, chciałbym z karbona nagrać, chciałbym ten film taki jeden nagrać, który chcę zrobić. No nie, że mnie tutaj będzie policja męczyć, zdenerwować mnie i będę tylko nerwy tracić. Tak, teraz się znowu zgubią oczywiście. Kuźwa, pierwszy, czwarty level poszukiwania, nie potrafią normalnie ścigać przestępcy, gdy trzeba.
Dispatch, be advised, we're into reserve tanks.
No i to jest właśnie policja w tej kurwa zjebanej. No zaraz nie zjebane, to znaczy Need for Speed, no ale kurde. W takich momentach się klnie na tą grę, naprawdę, to jest dramat po prostu jakiś. Zobaczymy, jak mi pójdzie z karbonem. Pewnie znając moje stacie, okaże się, że karbon się z kolei skrasuje. W 12 minucie filmu. Naprawdę, ja dzisiaj mam ogromnego pecha, zresztą wczoraj miałem pecha z grami. Jest źle, jest ogólnie źle. Byłem w hotelu, to wszystko było dobrze, teraz się przeprowadziliśmy, to jest kurwa tylko i wyłącznie źle. Znaczy nie no, skamałem, w sumie, nie wszystko było dobrze w hotelu. Ale tam przynajmniej miałem o wiele szybszy internet. No tak, i znowu jest w głowie, no kurwa mać, ja już mam tego dosyć, ja nie chcę. Ja to sobie po prostu im zrobię, mówię, to już wkurwia.
Units remain on code 6 status till further notice.
10 minut sobie wymyślili, że mam wytrzymać z policją. 10 minut, 10 minut. A tak oczywiście tego policjanta nie ma nagle po tej stronie tunelu. Czy ta policja to też się z dupy pojawia? W tej grze?
Code 3 pursuit. Suspect matches description on file.
To jest ostatnia szansa ode mnie dla tej próby. Jeśli się nie uda, to przerywam nagranie, kończę nagranie, idę nagrywać Karbona, a tą próbę sobie przejdę.